Dzień dobry. Zobaczymy teraz, jaka idzie do nas energia. Zapalę najpierw kadzidełko. Mam taki ładny zapach. Bardzo ładny. Nag Champa. I sprawdzimy teraz szybko, jaka obecnie energia jest przy nas, jaką radę nam da tarot. Jaka jest teraz energia? Jaka energia do nas idzie? Jaką nam dasz radę? Jaka energia jest teraz obecnie przy nas? Jaka energia jest teraz obecnie przy nas? Jaka energia jest teraz obecnie przy nas? Jaka jest teraz energia obecnie przy nas? Trójka pentakli, rycerz buław, rycerz kielichów, paź kielichów. Bardzo dużo jest osób koło nas. I dwójka denarów. No, jest taka lekka energia obok nas, bo po pierwsze jest bardzo dużo ludzi wokół nas, czyli jest i rycerz buław, i rycerz kielichów, i coś nowego, paź kielichów i dwójka denarów, czyli Jest tutaj energia i energia trójki pentakli,
Dla tych, którzy zmieniają świat. Dla tych, którzy świętują zwycięstwo. Dla tych, którzy
czyli generalnie to jest energia pracy, bo widać tutaj pan stoi z młotkiem i nad czymś pracuje. Czyli jakby pracujemy nad sobą, jest energia pracy nad sobą i jednocześnie koło nas jest sporo ludzi, zarówno jest rycerz buław, jak i rycerz kielichów. To są bardziej takie dojrzałe energie, jak i energia taka mniej dojrzała, paź pucharów, paź pucharów. Natomiast tutaj widać, że jest jakby są dwie opcje albo i więcej opcji. Jakiś jest wybór i prawdopodobnie jest to wybór dotyczący tych trzech kawalerów. Poza tym paź kielichów też pokazuje nam, że coś jest, będzie rozpoczęte w kwestii uczuciowej, coś nowego, coś świeżego. Z tym, że musi nastąpić jakiś wybór. Jakiś wybór tutaj. No i jest to taka energia, taka lekka, niezobowiązująca. Więc można by powiedzieć, że taka może bardziej taka koleżeńska. Z jednej strony tutaj rycerz pucharów to jest bardziej taki pan lub pani, taka osoba uczuciowa, bardziej taka emocjonalna. Natomiast rycerz buław. To jest taka bardziej osoba taka energetyczna, taka bardziej energia trochę taka, można by powiedzieć, fizyczna, taka bardziej wybuchowa i zdecydowana. No i tutaj trójka pentakli, czyli to bardziej taka praca, widać u podstaw, praca, myślę, nad sobą, nad swoją materią życiową. Tutaj na początku się pokazuje. No i że coś nowego, świeżego wchodzi, czyli właśnie ten paź pucharów, czyli ewentualnie ten wybór nasz, który tu się zaznacza, będzie dotyczył kwestii uczuciowych. I tutaj też ta trójka pentakli też mówi, żeby tak bardziej realistycznie, bardziej no nie emocjonalnie, tylko bardziej tak realnie podchodzić do tych kwestii uczuciowych, to znaczy nie bujać w obłokach, tylko bardziej popracować nad sobą, żeby ten wybór był konkretny, nie taki jakby, znaczy, żeby to było to, co wybierzemy, to żeby było stabilne, żeby było solidne. Więc pracujemy nad tym, pracujemy nad sobą, nad tym, żeby właśnie nad tymi swoimi wyborami. I tutaj, i nawet mamy tutaj dwóch stojących takich dostojników, czyli taka powaga tego wyboru. I tutaj to jest też, oni takich symbolizują, żeby to, co będziemy, żeby pracujemy nad swoją psychiką, żeby umieć wybierać tak właśnie, żeby ten nasz wybór był mądry, bo tutaj mędrcowie stoją, prawda? I my pracujemy nad tym, nad sobą, żeby on był taki, ten wybór stabilny, taki jak te wszystkie ziemskie, namacalne rzeczy, żeby on był nie taki ulotny, tylko bardziej taki ziemski, stabilny, mocny. No i nad sobą właśnie pracujemy. I tu mamy później dwóch kawalerów starających się jakby o nas, krążących wokół nas, którzy mogą zapoczątkować coś nowego, emocjonalnego, tylko musimy jakby wyważyć zaobserwować ten najlepszy wybór. Czyli jakby tak jak tutaj na tej szali on waży te dwa pentakle, żeby wybrać ten lepszy, ten dobrze właśnie zaobserwować i żeby go wybrać dobrze. O, to proszę, to o to tutaj chodzi. Czyli na to karty zwracają uwagę, że jak już się pojawią kandydaci na coś więcej w kwestii relacji, to zwróć uwagę na to, żeby ten wybór był mądry, żeby to była, jeżeli chcesz mieć kogoś na dłużej, to ten wybór musi być dobrze przemyślany, dobrze wyważony. Proszę.
Czyli to jest ta rada na dzisiaj tarota. To jest ta energia taka, która przyszła do nas z wszechświata. Pozdrawiam i życzę miłych snów.